O czterech takich dobrych praktykach pokazanych w Ministerstwie Sprawiedliwości za chwilę opowiem. Katowice. W Katowicach prezes sądu Katowice Zachód, czyli sądu rejonowego, dostrzegając walory niemieckich doświadczeń z zakresu mediacji, postanowił, mając takie możliwości, przeznaczyć jeden pokój na kopalnię ugody. Takie pomieszczenie dobrze wyposażone, miłe, gdzie można przyjść ponegocjować, gdzie zamiast siedzieć na korytarzach przed lub po rozprawie, można tam po prostu siąść przy stoliku, napić się kawy i porozmawiać o możliwej ugodzie, aby nie toczyć procesu sądowego. Tu rzeczywiście czapki z głów. Warto takie pomysły dostrzegać i doceniać, bo przy zapleczu, którym dysponuje wymiar sprawiedliwości, to budynek sądu jest bardzo atrakcyjnym jednak miejscem, tam gdzie sąd rozbudował się i ma możliwość przeznaczenia lokalu dla mediatorów. Tutaj może przy dobrych praktykach należy i zauważyć, że świat nam się zmienił. Od tego zaczynaliśmy tą opowieść. Zmienił się, bo dawniej oburzaliśmy się, gdy przed budynkiem Sądu Okręgowego w Krakowie w jednej ze spraw karnych o sławną wannę pomiędzy prokuratorem a 75-letnią emerytką do drzwi wejściowych, szklanych drzwi wejściowych sądu przyklejone były media i czekały na informacje, cóż takiego pan prokurator wynegocjuje z 75-letnią emerytką. Godne napiętnowania praktyki mediacji stosowanych w budynku sądu. A jednak świat się zmienił. Teraz może warto zobaczyć i iść śladem Amerykanów, Brytyjczyków, którzy właśnie w sądzie znajdują bardzo dobre zaplecze do tego, by podejmować i prowadzić mediację. No bo jeśli na rozprawę gospodarczą przychodzą pełnomocnicy, stawiają się strony i sąd poświęca czas na pracę z nimi, to zamiast siedzieć 3 godziny i przesłuchiwać świadków, to wszyscy ci ludzie mogą przejść obok do pomieszczenia, w którym jest okrągły stół, gdzie można siąść, porozmawiać bez nagrywania i poszukać możliwości zawarcia ugody. Takie mediacje prowadzone w Wielkiej Brytanii trwają godzinę i bardzo często kończą się zawarciem ugody. Czy dobra praktyka? No zapewne tak. Świat się zmienił, warto to dostrzec. Może skoro już mówimy o dobrych praktykach wzorowanych przy dobrej praktyce katowickiej, to warto i o jeszcze jednym dobrym modelu mediacji stosowanym powszechnie w tej chwili w Stanach Zjednoczonych zauważyć i powiedzieć.
Co dziwi nas, gdy oglądamy amerykańskie filmy, że na wielkiej sali pojawia się wielu ludzi. To nie jest praktyka polskich sądów. Dlatego, że jednego dnia sąd na wokandę na godzinę 8 zaprasza wszystkich uczestników, wszystkie osoby, które danego dnia przed sądem mają stanąć. Dotyczy to postępowań karnych. Po jednej stronie siadają oskarżeni i ich obrońcy, po drugiej stronie pokrzywdzeni i prokurator, a obok sędziego na ławie siedzą mediatorzy. Sędzia zadaje pytanie, kto z Państwa chce iść do mediacji. Podnosi się las rąk i około 60% ludzi trafia do mediacji. A wygląda to tak, że kolejno sędzia prosi do stołu oskarżonego, pokrzywdzonego, obrońcę, prokuratora i prosi mediatora, by ten wyjaśnił głównie stronom, głównie oskarżonemu istotę postępowania mediacyjnego w sprawach karnych, które dotyczy tak zwanej sprawiedliwości naprawczej. Czyli sprawca uznaje fakty, sprawca wyraża wolę naprawienia szkody, pokrzywdzony wyraża wolę, aby wyrazić oczekiwania, czego chciałby w związku z doznaną krzywdą. I w ten sposób w ciągu kilkunastu minut do różnych sal w budynku sądu rozchodzą się strony i mediatorzy, prowadzą mediację i na koniec dnia sędzia otrzymuje sprawozdania i na tej podstawie kończy procesy, które w Polsce bardzo długo mogłyby trwać. Wymiar sprawiedliwości też ma dobre praktyki i oprócz tej sali w Sądzie Katowickim, to i tu warto powiedzieć, niekoniecznie przeciążając nas amerykańskimi doświadczeniami, że my mamy też dobre doświadczenia artykułu 335, czyli dobrowolnego poddania się karze. Od kilku lat stosowany ten przepis powoduje, że prokurator negocjuje ze sprawcą możliwy wyrok i to też powoduje, że unikamy długotrwałych i bardzo drogich procesów sądowych. Wróćmy do dobrych praktyk Ministerstwa Sprawiedliwości. No to teraz Gdańsk. Salon mediatora, który rozpoczął swoją praktykę 4 lata temu. Pomysł trójki mediatorów, którzy postanowili, aby zaoferować sądowi możliwość spotkań. Cykliczne spotkania i ich bilans, który wskazuje, że rzeczywiście buduje się jakaś kultura dialogu pomiędzy mediatorami i sądem. Warszawa, która próbowała skopiować ten pomysł, zamieniła salon mediatorów na salon mediacji, aby podkreślić, że uczestnikami tego salonu są również sędziowie, nie tylko mediatorzy. Bilans ciekawy, dlatego że pani mediator, która prezentowała te dobre praktyki, opowiadała z kolei o wartościach. Mówiła, że potrzebne jest znalezienie takiego ideowego podłoża. Próbowała znaleźć je na wartościach Unii Europejskiej.
Ale chyba nie tych, które znalazła, bo bezpieczeństwo chroni się inaczej. Mediatorzy jak mormoni nie mają żadnych narzędzi i nie chcą toczyć wojen, ani nie stwarzają ludziom zagrożonym warunków bezpieczeństwa. Jeśli więc szukać z wartości europejskich, no to zapewne znajdziemy pomocniczość, subsydiarność, która stawia człowieka jako najważniejszego i mówi o tym, że przede wszystkim unikajmy sądów dlatego, że sam sąd jest sztuczną instytucją, stworzoną tylko dla ludzi bezradnych. A ludzie potrafią się dogadywać sami. Tylko potrzebują do tego innych narzędzi, czyli mediacja jest tutaj jak znalazł. No i wreszcie wiara w sprawiedliwość. W sprawiedliwość i prawdę. Z tym jest kłopot. Może w takim razie zaglądnijmy do Arystotelesa, bo on mówi o tej sprawiedliwości. Czym jest sprawiedliwość? Słuszne racje. Czyli dwie strony mają swoje, ale jest jednak jakaś, która może być słuszna, czyli którą może uznawać jedna, jak i druga strona. O paradoksie może być i tak, że jedno i drugie uzna inną słuszną rację, ale to nie zmieni możliwości, by dogadali się pomimo właśnie tej różnicy. Chcę powiedzieć, że sprawiedliwość, obiektywna sprawiedliwość dotyczy oceny nas, zgodnie z zasadą pomocniczości, a nie sądu. Wymiar jest wymiarem wszystkiego, ale na pewno nie sprawiedliwości, o czym powie każdy sędzia. Sprawiedliwość mamy w sercach, bo wiemy, zapytani o to, czy to rozwiązanie jest dla ciebie sprawiedliwe, będziemy potrafili odpowiedzieć. A prawda? Prawda też istnieje. Tylko że to już rozważania na odrębny temat.
Otwierasz drzwi i gramy razem na cztery ręce. Nasz koncert jak słońce gorące, jak nasza nadzieja.